Dobra. Etykietę mam ogarniętą, wydrukuję mi. No na tej mapce mi ostatnio nie poszło. Ogólnie w CS-ie mi nie idzie ostatnio. No, chyba kurwa widać. Łatwiutko. Nie wiem, czy takie trzy fragi to wycinać, czy nie. Nie wiem, czy to jest takie wow. To jest tylko trzy fragi w sumie. <laughs> To fajne było, to nie powiem, że nie, ale fajne. Dobra, pójdziemy tutaj. 6-0, fajny wynik. Tylko jakby mi jeszcze tak kurwa całą mapę szło fajnie. A nie tylko sekundę. To jest wprowadzenie w szok. O właśnie o to mi chodzi. My. I ostatni jest tam, bo słyszałem. Albo nie. Nie zabij, nie zabij, nie zabij, nie zabij. Do wody. Dobrze. No chociaż patrząc na to, to bardziej do bagna niż do wody, ale no niech będzie i tak, nie? O kurwa! Znaczy, o kurczaczki, co to się stanęło? Ajajaj. Coś czuję, że kurwa plecy będziemy mieć. Dopiero tam byłem. Kurwa, ja myślałem, że ostatni został. Dlatego tak pewnie podszedłem. Ja mam wrażenie, że kurwa ja bez słuchawek będę słyszał więcej niż niektórzy ludzie ze słuchawkami. Naprawdę.
Tyle gram trochę jak pipcia.
One cave.
No chyba, że poszedł jakoś na sajta, no kurwa, nie wiem. Ja miałem wrażenie, że gdzieś tutaj biegł. S. Na razie dobry meczyk. Kurwa mać. Tak, biegnij na pewnej pizie, no. Kurczaczki, no. Kurde, mogłem to mieć, mogłem to mieć. Dobra, pyk tutaj. Awka plus digielek. Najlepsze combo w grze. Ogólnie coś ci zaraz... A dobra, nie będę ci nic mówił, jutro ci opiszę. Będzie mi łatwiej. Nie wiem, co to się dzieje. Nie wiem, dlaczego ja tak gram. Ale jest chujowo. Panowie, wy granatów nie macie? No nie wiem, kurwa, wchodzą. Ale czego tamten gościu nie zabił tego? Tylko mnie akurat zajebał. O, już tu, kurwa, no tak ładnie. Czemu jak mi dobrze idzie, to ja muszę zjebać w końcu ten wynik. Uspich. Daj. Bo kiedyś, albo mi się wydaje, albo ten, ale kiedyś ten usp był w miarę drogi. Jak jest teraz, nie mam pojęcia, ale... Nie wiem, nie wiem. Mnie na przykład to wkurwia. Ma być mocny wjazd i co?
One.
Dobrze. Pięknie, 4 fragi. Coś pięknego. A tak, że tobie, oczywiście, że tobie. Tobie coś powiem jutro o pracy.
Ajajaj, mit jeden. Chyba po prawo był. Coś tak słyszałem. Albo po lewo. No dobra, ostatnia, to co? AWP, digielek, zestaw granatów i jedziemy. No zapraszam, wyskocz. Dziękuję. <laughs> Jak się ładnie posłuchał. A co teraz ostatnia? Myślałem, że tamta runda była ostatnia. Okej. Kurde, ale mnie zrobił. Szkoda. No i dobrze, fajnie. Statystyki nie najgorsze, byle po CT poszło tak samo łatwo. Dobra połowa z naszej strony. Z mojej w sumie też. Zaryzykuję. Zagram bez kewa. Ale no... Strzał z Glocka i mnie nie ma. Nic. Idziemy tak. Niech stracę. Powinienem eko zagrać, żeby mieć na kolejną rundę. Ale...
Ale nie, wchodzą do cave'a trzech.
Raczej pójdą na A. No. Szkoda. Ah. No i jest tragedia, no. Fajny meczek był z mojej strony, to druga połówka jak zwykle. Kurwa, widział mnie. Ja pierdolę. Kurde, znowu B? Znaczy A? Ja z tej broni nie umiem strzelać ogólnie. A, no niedobrze, no niedobrze, no. Czego tak jest, że kurde, jak pierwszą połowę zagram dobrze, to w drugiej gram jak ściek jebany, no. Byleby kurwa nie spojrzał tutaj, no. Bo mnie zabije. Pięknie.
Kurwa, tak zasmokowałem, że sam nie widziałem, gdzie jestem. Już myślałem, że będzie mecz na YouTube, ale na chwilę obecną to nie wiem, czy jest sens. To ja odpierdalam, no! Ja pierdolę, ale ściek jestem, no. Ale nie tak jak on. Jeszcze jeden tam jest. Ja pierdolę. Po lewo, no. No jak przepierdolimy ten mecz, to ja się zesram. No ja pierdolę. Chuj w dupę, no. 90 w jednym. Przecież jak my to kurwa przegramy, to się zesram pod siebie, no.
Mid.
Pięciu kurwa na midzie siedzą. No i pięknie. Teraz się skup, bo jest na wygraną. A tam gościu też 35 kręci. Nie, trzeba grać po prostu sam na swoim poziomie.
Mid.
Czyżby? Uuu, tak to się robi! Ciu. Piękny meczyk, kurwa. Coś cudownego i ten meczyk idzie na YouTube'a.